Cześć! Wiecie co? Tak sobie pomyślałam, że ja już dosyć długo prowadzę ten mój kanał o sztuce, a wy tak właściwie nic o mnie nie wiecie. No i dlatego stwierdziłam, że dzisiaj będzie taki trochę film inny niż zwykle, ponieważ postaram się co nieco wam opowiedzieć na swój temat. No ale z drugiej strony, żeby to nie było takie jednostronne, to mam do was również ogromną prośbę, żeby każdy z was, ale tak naprawdę każdy z was, w komentarzu pod filmem napisał jakąś jedną informację na swój temat, jakiś fakt. Chciałabym wiedzieć, dla kogo ja tworzę ten kanał, kto jest zainteresowany moimi filmami, moją twórczością. To nie przedłużam tego wstępu i zaczynam. Moja przygoda ze sztuką na takim nieco bardziej poważnym poziomie zaczęła się dokładnie 11 lat temu. To wtedy wykonałam swoją pierwszą grafikę artystyczną w technice linorytu. Niestety nie zachowałam jej na pamiątkę, strasznie tego teraz żałuję, no ale cóż, nie jestem w stanie jej w żaden sposób odtworzyć. Natomiast to właśnie linoryt był moim pierwszym zetknięciem się w jakikolwiek sposób z grafiką warsztatową, z grafiką artystyczną. No i jak okazało się, był to strzał w dziesiątkę, ponieważ do teraz to właśnie linoryt jest dla mnie najbardziej interesującą dziedziną artystycznej ekspresji. Jeżeli w ogóle nie wiecie, co to jest linoryt, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to ja Wam już pokażę jakiś przykład. Przygotowałam sobie. Ja wiedziałam, o czym <laughs> będę mówić. To jest jeden z moich linorytów. I to jest właśnie ręcznie wykonywana grafika artystyczna. Polega to na tym, że tworzy się matrycę w linoleum, nanosi farbę, odbija wzór na papierze i gotowe. Także z pozoru bardzo prosto, a jak to wychodzi w realu, to możecie sami zobaczyć. Między innymi, jeśli chcecie więcej wiedzieć na temat linorytu, to oczywiście zapraszam do moich innych filmów. Nie wszystkie są związane konkretnie z tą techniką graficzną, ale sporo z nich właśnie dotyczy linorytu. No. Studiowałam na trzech uczelniach wyższych. Był to Uniwersytet Śląski w Katowicach, Wydział Zamiejscowy w Cieszynie, Katolicki Uniwersytet w Rużomberku i Akademia Sztuk w Bańskiej Bystrzycy. Te dwie ostatnie szkoły to były uczelnie wyższe na Słowacji. Kiedyś przez 2 miesiące dzieliłam łóżko z Macedonką, której wcześniej w ogóle nie znałam, a wszystko działo się w Bułgarii. Poza tym, że robię linoryty, tak jak już wspominałam, nagrywam filmy na YouTube, tak jak widzicie to teraz, to pracuję także w pewnej miejskiej instytucji kultury.
Posiadam tytuł magistra sztuki, z tym, że jest to magister z kropką na końcu. Wiecie, o co mi chodzi? Jak jest magister, nie? Skrót MGR, to normalnie w języku polskim po takim skrócie kropki się nie daje, ponieważ R jest tą ostatnią literką danego słowa, w związku z tym taki skrót kończy się bez kropki. Natomiast w moim przypadku jest inaczej. Mam dyplom, widzicie? Tak, to jest mój dyplom ukończenia studiów magisterskich. I jak możecie zobaczyć, MGR jest z kropką na końcu. I nie wynika to oczywiście z tego, że mam w dyplomie błąd językowy. Po prostu tak jak wiecie albo nie wiecie, ale się <laughs> dowiecie teraz. Ja ukończyłam studia magisterskie na Słowacji w Bańskiej Bystrzycy i dostałam dyplom oczywiście w języku słowackim. A w tym języku magister to również magister, skrót od magistra to również MGR, tak samo jak w języku polskim, natomiast zasady pisowni są inne, jeśli chodzi o tworzenie skrótów i właśnie w języku słowackim MGR jest z kropką na końcu, więc jestem magistrem z kropką. Powtarzałam zerówkę. Tak, myślę, że jestem jedną z niewielu osób w naszym kraju, którym udało się to osiągnąć i kiblować jeszcze w przedszkolu. Jak to się stało? Po prostu w momencie, kiedy ja rozpoczynałam swoją przedszkolną karierę edukacyjną, to była połowa roku. Ja powinnam dołączyć do grupy pięciolatków, ale akurat niestety nie było miejsca. A okazało się, że miejsce było w grupie rok wyższej, czyli już właśnie w zerówce. Więc nie wiem, tam osoby, które decydowały o tym, nie wiem, kto to był, jacyś ważni ludzie z przedszkola, stwierdzili, że a, niech pójdzie, zobaczymy, może nie przepadnie, nie zginie. No i przez te kilka miesięcy do zakończenia tego konkretnego roku szkolnego ja uczęszczałam do grupy z dziećmi rok starszymi, do zerówki. No a już w kolejnym roku zwolniło się miejsce wśród moich rówieśników i ja do nich mogłam dołączyć, więc po raz kolejny wylądowałam w zerówce. I takim oto sposobem powtarzałam klasę jeszcze w przedszkolu. <laughs> Ale później wszystko się wyrównało, ponieważ na studiach z trzeciego roku studiów przeskoczyłam od razu na piąty. Z mojego trzeciego roku studiów jeszcze odbywanych w Polsce, tych licencjackich, przeniosłam się od razu na rok piąty studiów magisterskich na Słowacji, a czwartego roku nie było.
Magia. Kierunek studiów, jakie ukończyłam, to wolne wytwarne umenie. Ale wszystkim mówię, że skończyłam grafikę. I to nie o to chodzi, że jestem jakimś wielkim oszustem, po prostu wolne wytwarne umenie przetłumaczyć można na język polski najlepiej jako po prostu sztuki piękne. Więc ja studiowałam sztuki piękne na Słowacji, natomiast ten kierunek studiów właśnie na Słowacji, on odnosi się w przypadku studiów magisterskich do wszystkich studiów plastycznych, jakie istnieją. Czyli każdy student, niezależnie czy studiuje rzeźbę, grafikę, malarstwo, czy co tam sobie jeszcze wymyśli, on zawsze studiuje wolne wytwarne umenie, a dopiero jakby pod tym kierunkiem wybiera się konkretną specjalność, co w moim przypadku była grafika. Ale że jest to jakby skomplikowane, w Polsce takiego systemu nie ma, to ja zawsze, jeżeli rozmawiam z kimś z Polski na temat tego, jakie studia ukończyłam, to po prostu mówię, że grafikę, bo praktycznie tak to było. Natomiast no, wydaje mi się, że ta kwestia nazewnictwa nie będzie nikogo obchodzić, więc pomijam tutaj to całe tłumaczenie, no ale żeby nie było, <laughs> to się tłumaczę, bo no, żebyście już wszystko o mnie wiedzieli. Wszystko. Najodleglejszym geograficznie miejscem, w jakim znalazła się moja grafika, była miejscowość Bolton w Wielkiej Brytanii. To tam właśnie jedna z moich prac brała udział w wystawie zbiorowej. Był to oczywiście linoryt. Niestety nie mam jej jak wam pokazać w tym momencie. Nawet jedną z odbitek mam zachowaną na pamiątkę, natomiast nie pamiętam, gdzie jest. Może jeżeli mi się uda, to wam wrzucę tutaj taki podgląd, ale nie obiecuję. I właśnie ta grafika, ten linoryt wywędrował aż do Wielkiej Brytanii, gdzie uczestniczył w wystawie. Niestety ja osobiście na tej wystawie nie mogłam się pojawić. Jest mi strasznie szkoda, że chociaż nie miałam możliwości, żeby pojawić się, nie wiem, na wernisażu albo w jakikolwiek dzień tak zwyczajnie zobaczyć tę całą wystawę, no ale jednak odległość była dosyć spora i nie udało mi się to, no ale chociaż tworzona przeze mnie sztuka miała okazję pobyć sobie w Wielkiej Brytanii. Natomiast jeśli o mnie chodzi, miejscem najodleglejszym, w jakim do tej pory udało mi się być, o dziwo była również Wielka Brytania, natomiast zupełnie inna jej część, ponieważ był to Belfast w Irlandii Północnej, a takim konkretnie punkcikiem świata, w którym byłam najdalej, to był właśnie port w Belfaście, z którego, jak może niektórzy Was wiedzą, wypłynął w swą słynną, tragiczną podróż Titanic.
No dobra, to myślę, że na dzisiaj wystarczy. Oczywiście jeśli taki film Wam się spodoba, jeśli treści tego rodzaju Was zainteresują, to ja w przyszłości przygotuję kolejne ciekawostki, informacje na mój temat. Oczywiście nie po to, żeby się jakoś wielce przechwalać i nie wiem, tutaj gwiazdorzyć. Zwyczajnie chcę, żebyśmy się nieco lepiej poznali, żebyśmy wiedzieli coś o sobie, skoro Wy poświęcacie czas, żeby oglądać te moje filmy, no to myślę, że może Was zwyczajnie ciekawić, kim jestem. No i jeszcze raz powtarzam, że jeżeli macie taką ochotę, jeżeli macie taką możliwość, to bardzo Was proszę o to, żeby w komentarzu napisać chociaż jakąś jedną drobnostkę, małą informację o sobie, tak żebym zwyczajnie wiedziała, kto mnie ogląda. To dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się i do następnego filmiku, pa! Aha! I jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to zacznijcie.